Komandosów z Lublińca.
Kolejne pojazdy to sprzęt jednostki wojskowej Grom, rampa szturmowa C dwa na samochodzie Ford F pięćset pięćdziesiąt. Rampa umożliwia desantowanie komandosów bez użycia drabin do wysokości siedem i pół metra i z użyciem drabin do dwunastu metrów wysokości.
Kolumnę wojsk specjalnych zamykają opancerzone pojazdy patrolowe M R A P z jednostki wojskowej Agat, produkowane w kilku wersjach. Wspólną cechą M R A P-ów jest zwiększona odporność na wybuch min i duża mobilność w trudnym terenie.
Zakończyła się prezentacja sprzętu wojsk specjalnych. Przed nami grupa opancerzonych pojazdów transportowych wykorzystywanych w działaniach bojowych.
Było chyba.
Samochód ciężarowo-osobowy wysokiej mobilności Humvee wersja M dziesięć dziewięćdziesiąt siedem A dwa Cargo Hummer. A tuż za nim samochód ciężarowo-osobowy wysokiej mobilności Humvee wersja M dziesięć czterdzieści trzy A dwa Hummer.
Na pojazdach widzimy przewodników psów z drugiego pułku saperów z Nowego Dworu Mazowieckiego. Kolumną pojazdów dowodzi sierżant Piotr Wilk.
Kład jedzie.
Kolumną pojazdów Humvee dowodzi plutonowy Marcin Orzechowski.
Dwa.
Samochody ciężarowo-osobowe wysokiej mobilności Humvee, wersja M tysiąc czterdzieści trzy A dwa.
Trzy. Więcej chyba. Cztery, pięć. Sześć.
I przed nami wóz dowodzenia na platformie systemowej K T O Kroton. Dwa egzemplarze z Pułku Wsparcia Dowodzenia Wielonarodowej Dywizji Północny Wschód z Elbląga. Dowódcą kolumny jest młodszy chorąży Janusz Zieliński.
O.
Szanowni Państwo, przed nami kołowy transporter opancerzony Rosomak w wersji bojowej z trzydziestomilimetrową armatą M K czterdzieści cztery. Dowódcą kolumny jest porucznik Damazy Gaweł. Rosomak przeznaczony jest do przewozu drużyny piechoty oraz zwalczania lekko opancerzonych celów przeciwnika w dzień i w nocy, zarówno w ruchu, jak i na postoju oraz do zwalczania celów powietrznych śmigłowców.
No.
W siłach zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej znajduje się na wyposażeniu dwunastej i siedemnastej Brygady Zmechanizowanej.
To jest spoko. Jeszcze drugie.
Kołowy transporter opancerzony Rosomak z Hartfield trzydzieści wyposażony jest w system wieżowy, w skład którego wchodzi armata kalibru trzydzieści milimetrów z dwudrożnym doprowadzeniem amunicji.
Ja.
W przedniej części transportera umieszczony jest przedział kierowania oraz przedział napędowy, w środkowej przedział bojowy z miejscami dla załogi wraz z drużyną. Transporter ten posiada wszystkie koła napędzane, był wykorzystywany między innymi przez polskich żołnierzy w czasie misji w Afganistanie. Produkuje go Polska Grupa Zbrojeniowa.
A już za chwilę będziemy mogli zobaczyć wóz ewakuacji medycznej na bazie kołowego transportera opancerzonego A M V osiem na osiem Rosomak. Przeznaczony do ewakuacji rannych i porażonych z pola walki.
Dwa egzemplarze wystawione przez dwunastą Brygadę Zmechanizowaną ze Szczecina. Przeznaczone są do ewakuacji rannych i porażonych z pola walki. Transportery wykorzystywane były przez pododdziały służby zdrowia w polskich kontyngentach wojskowych w Afganistanie i Czadzie.
O! Następny.
I przed nami brytyjski pojazd rozpoznawczy Jackal. Dowódcą pojazdu jest John McCatton.
Kolejna to rumuńska bateria przeciwlotnicza D A K sześćset sześćdziesiąt pięć D, która działa w osłonie batalionowej grupy bojowej I F P stacjonującej w Orzyszku dla ochrony wschodniej flanki NATO.
Jak to chodzi tylko, nie?
I przed nami samobieżna wyrzutnia rakiet M dziewięćdziesiąt dwa Wulkan W. Egzemplarzami dowodzi Ziko Pranić. Były to pojazdy sił sojuszniczych.
A za wulkanami aparatownia obliczeniowo-analityczna skażeń na samochodzie Jelcz P sześćset sześćdziesiąt dwa D czterdzieści trzy Hermes.
Dwa egzemplarze z Ośrodka Analizy Skażeń Związków Taktycznych. Po transporterach opancerzonych zaprezentują się artyleryjskie środki walki na podwoziu kołowym. Przed nami zautomatyzowany pulpit dowodzenia Z W D. Dwa egzemplarze z jedenastego Pułku Artylerii Węgorzewo.
Wzór tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem na podwoziu kołowym Dana. Kolumną Dan dowodzi porucznik Marcin Janiszewski.
Patrz.
Prezentowane egzemplarze są z jedenastego pułku, Pułku Artylerii Węgorzewo. Samobieżna armatohaubica Dana przeznaczona jest do niszczenia środków i punktów ogniowych, elementów stanowisk dowodzenia oraz umocnień polowych.
Łódź. Jo.
Dzięki zastosowaniu polskiego systemu kierowania ogniem Topaz współpracuje w trybie automatycznym z wozami dowodzenia i środkami rozpoznania. Ponadto posiada zautomatyzowany system ładowania amunicji, co znacznie podwyższa szybkostrzelność działa. Swoją wartość bojową potwierdziły w czasie misji w Afganistanie.
Łódź. Czołg jedzie. Tam daleko.
I osiem egzemplarzy z dwudziestego trzeciego Pułku Artylerii Bolesławiec, a jest to stu dwudziestodwumilimetrowa wyrzutnia artylerii rakietowej W R czterdzieści Langusta na samochodzie Jelcz. Kolumną Langust dowodzi młodszy chorąży Jacek Buchowski.
Przeznaczona jest do niszczenia i obezwładniania siły żywej i sprzętu bojowego przeciwnika w rejonach ześrodkowania i na drogach podejścia. Podobnie jak armata haubice Dana, wyrzutnie te wyposażone są w elementy systemu kierowania ogniem Topaz, dzięki czemu współpracują w trybie automatycznym z wozami dowodzenia i środkami rozpoznania. Aktualnie w wojskach lądowych znajduje się trzy dywizjony wyposażone w tego typu wyrzutnie.
O kurde. Następna.
Szanowni Państwo, i